Skakujemy czy nie?
No, a wychylujesz się? Dobra, tepnij mnie. TPA, bio. Ja nie stracę HP wtedy.
Dobra, pytanie teraz, co walimy. Chyba że tutaj trzy ceki walnąć najpierw.
Włas tu jest, włas tu jest.
Włas?
Mają jeszcze tutaj tego, czy nie mają?
Chyba że tu mogę środek.
I have one, but how does it work?
Dobra, co walić, Mati?
Masz jeszcze Dragonfanga?
Ta, 60 ammo.
Walisz tutaj? Tą szybę?
Tom tu?
Tą tu przy włazie, tu przy włazie.
Albo gdybym tu walnął 3 te ceki?
Ta, ale mogą nas od włazu zaś cztery. Dobra, to walczy ceki na środek, nie?
Patrz, czy nie idą, dobra?
Chyba żebym z powrotem skoczył i bym z góry brał jakąś snajpę.
Nie, nie, nie. Wault. Patrz, czy nie wchodzą od tego.
O kurwa, gdzie my uciekniemy, gdzie my uciekniemy?
<laughs> Co to znaczy? Jest tu pode mną, pod nami jest, pod nami jest. Uważaj. Tu jest pod nami, tu jest pod nami. Walę dragonem. Patrz, patrz drzwi.
Kleinflag.
Dobra, czekaj. Uważaj, Mati, wejdź na róg, żeby go zabić, żeby go zabić.
I have another walkie-talkie. Who wants it?
Okay, let's go. Let's
Czekaj. Mam tam.
Dobra, nie starczyło. Czekaj, pompa.
Oni są zablokowani w tym pokoju.
Let's go.
Hello? Can you hear me? Can you hear me, Jasper?
Go, over.
Nie ma ich tu.
Can you hear me from here?
Jest to? Kleinflag.
Jak oni gadają?
Yo guys, can you hear me?
No walkie-talkie. Bo się z walkie-talkie łączą randomowe chłopy.
Ale czemu my... A, przez te słuchawki, ta?
No tak. Kleinflag tu trzeba zniszczyć.
We all have a walkie-talkie. Let's move out.
Zniszcz Kleinflaga.
Wskakiwać?
Hello? Welcome to walkie-talkie life, guys.
Kurwa, czek.
It only works if you hold the walkie-talkie.
Wyłączam to, bo kurwa nie mogę.
I hold the walkie-talkie now.
To jest Kleinflag do zniszczenia.
Ta, ta, ta.
You hear me, right?
Lokery mam. Dobra, skakuję.
Nie ma tu. Dobra, co walimy? Te tutaj.
Patrz, ile tu lokerów.
Zniszczę, zniszczę, zniszczę.
Hello? Can you hear me through the walkie-talkie right now?
Kurwa, ile lokerów, nie? Ja zbiorę.
Nie mogę i będą gadali walkie-talkie.
Okay, so it's working. This is really good.
Ty, ja je położę.
<laughs>
Yo, bro, shut up and follow.
Ty, jakby je położyć?
Let's go.
Ty! Mówią, że coś follow.
He thinks about own thing as we speak.
Ale to nie tu, kurwa, no chłopy z Area Climate. Tu jest ta jeszcze gdzieś.
Yo, bro.
Climb flag.
I
Tu.
Let's go.
think for
Let's go.
Let's go.
Nie mogę, będą darli.
The baby me.
No to wyjdź tego.
<laughs> Nie mogę.
You can do.
Dobra. Gdzie, co ty tutaj walę.
I have
No tak, tu jest najlepiej. Poczekaj, ja stąd pójdę.
Nie, ty czekaj. Od dachu walnę.
To. Upadnie podłoga. Kamerzysta, nie wiem, kurwa.
Nie, będą mówili da baby.
Bye.
Mam tyle lokerów.
Hello?
Oh, he did.
A chłopy lognęły, czy on?
Hello. Yay, it works. Okay, Jasper's got his walkie working, so we can all hear it.
To tam gówno.
Nice.
Ty, Mata... Timberwolf, Mati.
Now let's rush B.
Ty, to jest gówno.
Chłop jest na serwerze? Co on trzech dalej? To nie było do nas, ty.
Ty, no to czekaj, co teraz walić, bo ja nie... To jest tak dziwna baska.
Area Climate. Gdzie tu jest jeszcze? Tutaj jest flaga.
No waliłem ją już. A, w drzwiach.
A tu jest... Jak?
Czekaj, bo ja teraz się zastanawiam, co walić.
Nie wiem, zbieram te sejfy, bo tak nie...
Zostało 3, 4, 5, 6 cek.
We're getting attacked. South side, Tacoma.
A, Tacoma. Dobra.
Ale tu jest kolejna climb flag. Tutaj może. Bo patrz, bo jak zniszczysz tego climb flaga i walniesz pomiędzy climb flagiem a tym. Ale był tu.
To jak ja stąd wyjdę?
Hello guys, are you coming to us?
No tu, przeskoczysz, kurwa. Tylko zaznacz je.
Over. Where are you guys?
Przyjąłem.
Zostanie.
No toż... Oni nic nie mają w tym.
Ja.
Ty, to są landminy, Mati, uważaj.
Hey guys, can you hear me?
Landminy.
Yes, we can hear you, but we
Chyba.
I'm currently underwater.
need walkie-talkie.
Nie.
Yeah, over. Yeah.
Ej, kurwa, zabunkrowaliśmy się teraz.
Copy that.
Nie ma. Teraz landmine.
Ty to co robić?
No, wyjebane?
Ty no ceki zużyłem.
Znaczy odrobimy i tak jeden duży zombie.
We are under fire. I repeat, we are under fire.
I think Jasper dropped his walkie. It just
Trzeba...
Dobra, kij.
Nie, trzeba robić pod drzewami to, bo tak to się nie da. Ale chłopek tu był, bo widziałem nóżki wtedy.
and he might die as well. So go.
We are
Musieli uciec.
shots in the city right now.
Z najlepszym lutem.
I think the red building. It's somebody. Somebody in the red building.
Jebany gówno.
He's on the street, he's on the street, he's on the street, he's lying down.
Nie.
Yeah, you got him, you got
O.
Dobra. Wal ostatnią cekę.
Ty będziesz musiał nam trochę do balona podbudować. O, itemy, tiefowe rzeczy.
O!
Tief rzeczy, dobra. Ta, uciekli z najlepszym lutem.
Wziąłem.
Coś tam.
Ostatnia ceka, mogę tą spróbować walnąć. Tak pomiędzy tutaj. Czekaj, no nie mogę.
Guys, we need to do now we have LS packs.
Ty, a to nie dostało tutaj damage'a, jak rozwaliłeś te górne?
Ty! Blowtorch! Czekaj, naprawię tą podłogę. Nie dostała nic.
No.
Ja pier. Jeszcze dwie ceki chyba mam.
You guys good? You guys good?
Nie opłaca się.
I hear a lot of shooting. Are you guys okay?
Takie gówno wylatuje.
Nie, nie mam, ostatnia ceka. Nie wiem, co mogę walić.
Tutaj dostało to splash damage, nie? Chyba. Jak walnąłeś te ceki u góry.
No dobra. Ostatnia i tak.
Masz ammo do Dragona?
Nie.
Mamy lokery jedynie. Chłopek się zrespił na dole.
Dobra, Vault, czekaj, chowam detonator. A stąd wezmę Aliskę na przyszłość.
On tam na dole lutuje, full kill tam jest.
No to co? Gówniany rajd. To pytanie, wracamy tam, gdzie mamy baskę wtedy?
No i tym jest problem, że musimy zrobić jakąś, nie wiem, kurwa. Jakąś baskę taką, że nie zniszczą. Nie wiem.